Christ said it came down a simple thing: love God with all you got and love your neighbor as yourself.
Przesłanie Jezusa sprowadza się do prostych słów. Miłuj Boga całym sobą, a bliźniego swego jak siebie samego.
That was the prayer of Christ. And I think that's got to be the message that we highlight.
Właśnie o to chodziło Jezusowi i uważam, że powinniśmy uwydatniać to przesłanie.
When he was in his last hours with his disciples, he said, Father, my one prayer is that they'll be one, like you and I are one.
Spędzając ze swoimi uczniami ostatnie godziny, Jezus powiedział: Ojcze, modlę się o to, aby oni byli jedno, jak Ty i ja jesteśmy jedno.
And I think about the denominations, I think about the religions, and I'm like, no, it's not about all of those differences.
Gdy myślę o wyznaniach, gdy myślę o różnych religiach, to mówię sobie, tu nie o to chodzi, o te wszystkie różnice.
In fact, that's the thing that I think has changed so much for me, is focusing on what I share in common
W tej kwestii moje spojrzenie się zmieniło. Skupiam się raczej na tym, co nas łączy.
is the beginning of every deep and meaningful relationship.
Takie nastawienie jest zaczątkiem każdego głębokiego i wartościowego związku.
And if the first thing I can share is my passion for the teachings and the life of Christ, and that I have a desire to be in your corner, that's the kind of place and community, world community that I get excited about.
Jeśli pierwszą rzeczą, jaką mogę się z kimś podzielić, jest moje zamiłowanie do nauk i życia Chrystusa i to, że pragnę być z Tobą w tym zakątku, w którym mieszkasz, to jest to wizja światowej społeczności, która mnie pociąga.